Elo, elo. Z tej strony Niedźwiedź i pisaliście mi pod filmami, że chcecie tego teksturpaka. Już wam pokazuję jakiego. O takiego. I wiecie, że mam dobre serduszko i dlatego chcę wam go dać. Ale iż gdyż coś mało ostatnio u mnie pod filmami było łapek ostatnio, mała aktywność była, to wam tego teksturpaka na siedemdziesiąt łapek. Więc no, no to wbijajcie te łapki, to wam go dam, no. To tutaj takie fajne mieczyki. Perełka. Wędka, łuk. Potki. Koksy. Poty takie są. Tutaj takie zbrojki. Gdzie tu był ten przycisk, kurde? Tu? O, tu. O. Skórzana, złota. Nie wiem jaka ta kolczata, diaksowa. A tu enchantowana, tu nie enchantowana, tu żelazna. I teraz pokażę wam particlesy. Takie pod serca trochę te particlesy. Jeszcze raz wam pokażę z sercami. Czekajcie, dwa zrespię. O. O. T X F I, o, tu niebo jeszcze wam pokażę. O, takie niebo w dzień. Tutaj noc. O, taka. Fajne T X ogólnie. I to jest tak jakby, no takie, o kurde. M C H, to, to jest T X T na potki na M C H C, więc... Znaczy, no. Ogólnie polecam teksturpakę i tyle. <laughs> Dobra. Teksturpakę daję na siedemdziesiąt łapek. Yo.